Czy to będzie dobry książkowy dzień? No pewnie, że będzie dobry, dlatego że są z nami Olo i Awa. To są bliźniaki, które uczą nas spraw logopedycznych, ale wyłącznie przez zabawę. Dlatego ta seria nosi tytuł Olo i Awa logopedyczna zabawa. I zabawy jest tutaj bardzo dużo, tym razem dźwięki na wsi. A mówię bardzo dużo, bo zobaczcie, ile tutaj już jest części. Te książki tworzy Bajanka, czyli Monika Skikiewicz. Jeżeli znacie ją, to doskonale wiecie, że to jest edukatorka z niespożytą energią. Zawsze ma mnóstwo pomysłów na zabawy i ta książka jest edukacyjna. Ilustracje tworzy tutaj Tomasz Samojlik, czyli ten od Żubra Pompika i cudownych innych komiksów, a wydaje to wydawnictwo Media Rodzina. Aktywne czytanie patronuje, no bo aktywna zabawa. Zaglądamy. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę blog Aktywne Czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz podcast nie tylko dla mam. I słuchajcie, tak jak powiedziałam, wskakujemy i dobrze się bawimy. Olo i Awa to są bliźniaki. Już nawet ich imiona to jest ćwiczenie logopedyczne, także zauważcie, jak to wszystko jest dobrze przemyślane. I tym razem nasze bliźniaki jadą na wieś do cioci i do wujka, spędzają część wakacji bez rodziców. Pamiętacie takie wakacje? No, to właśnie oni się tutaj świetnie bawią, a my, oglądając zwierzęta i powtarzając najróżniejsze dźwięki, na przykład kurczaczki, pi, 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 są też kury, oczywiście jest kogut, to wszystko jest bardzo różne i to są inne dźwięki. Poznajemy przy okazji nowe słowa, bo na przykład mamy tutaj cielaczka i krowę, a jak wskakujemy do świnek, no to mamy maciorę, mamy knura i mamy prosiaki. Więc zauważcie, że jedno słowo świnka w ogóle nie załatwia sprawy. My tutaj budujemy jeszcze dodatkowo słownik wewnętrzny dziecka. Rozbudowujemy jego słownictwo, inaczej mówiąc. Więc bardzo się z tego cieszę. I wszędzie na wszystkich stronach mamy tutaj takie pytania, różnego rodzaju polecenia. Ej, tu są ziemniaki, pamiętacie pieczątki z ziemniaków? No właśnie takie różne zabawy Monika Skikiewicz nam tutaj wymyśla. I za każdym razem też oczywiście, że te polecenia zachęcają do ćwiczenia logopedycznego, ale i ruchu, bo to jest ze sobą bardzo powiązane. I zobaczcie, jest tutaj też strona z przetworami, czyli moja ulubiona, wiadomo, ja też niedługo będę robić przetwory, ale poszukam Wam, gdzie są te właśnie zadania do zrobienia. One tu są na zielono, <laughs> na niebiesko.
Może ja powinnam przeczytać o kolorach, a nie tylko logopedycznie. Jak robi koza? Koza beczy me. Podskocz na jednej nodze, głośno becząc. No, więc mówiłam, że tutaj zachęcamy do ruchu i oczywiście, że poznajemy wieś. Ogólnie wieś, co można robić podczas takich wakacji i my już oczywiście wiemy, że można się świetnie bawić. I zobaczcie, chciałam jeszcze powiedzieć, bo to jest dosyć istotne. Często w grupie Aktywne Czytanie na Facebooku szukacie książek, które są cienkie, które nie zajmują dużo miejsca, które można zabrać ze sobą gdzieś na przykład do samolotu i zająć czymś dzieci. Ich można wziąć naprawdę dużo, bo nie zajmują dużo miejsca, a są rozwijające i za każdym razem jest tutaj też oczywiście opowiedziana przygoda. Ja na przykład zwróciłam uwagę też na to, autorka skupia się na wyjaśnieniu dzieciom, kim jest wujek, kim jest ciocia, więc wiecie, takie też relacje rodzinne są tutaj pokazane. No po prostu widać, że robił to człowiek, który zna się na rzeczy i który potrafi zaangażować dzieci i który też z tego zaangażowania potrafi wycisnąć jak najwięcej. Więc super, koniecznie przeczytajcie, jeżeli nie znacie. No już czekam na kolejną część. Mam nadzieję, że ona będzie bardzo, bardzo rozbudowana i że wasze kolekcje będą pięknie wyglądały. To co, czytamy?